Dzień dobry, ja nazywam się Anrika Koperska-Kolbusz, jestem dziennikarką Telewizja T V. U mojego boku jest również dziennikarz, pan Szymon Krawiec, który jest autorem tej książki, ale również zarządzającym WPROST. Znajdujemy się dzisiaj na kongresie odnośnie bezpieczeństwa w Polsce ze względu na jubileusz dwudziestopięciolecia wstąpień-, wstąpienia przez Polskę do NATO. No i właśnie chciałam zapytać, polowanie, jak to jest z tymi biznesmenami w Polsce? Czy łatwo jest im, czy ciężko?
No jest bardzo ciężko prowadzić działalność gospodarczą w Polsce, co wskazują przede wszystkim no, regularnie prowadzone raporty, które mówią o środowisku i klimacie do prowadzenia biznesu. Tam rok w rok no, Polska zalicza no, jedne z najgorszych miejsc. E, poprawy są niewielkie. E, tak naprawdę ta książka no, skupia się na takich już najbardziej tragicznych historiach no, ludzi, którzy po prostu przez działalność organów państwa stracili cały swój dorobek życia, stracili reputację, często stracili też rodziny, czyli w zasadzie to są no, same takie dramatyczne historie z różnych, że tak powiem, etapów kształtowania się tutaj wolności gospodarczej w Polsce, bo jeszcze z początków trzeciej R P lat dziewięćdziesiątych i z początków tego wieku również są dwie takie historie najnowsze, które dotyczą poprzednich ośmiu lat rządów Zjednoczonej Prawicy. Ale nie chcieliśmy, żeby ta książka miała jakiś taki wymiar polityczny, żeby ktoś ją postrzegał za antypisowską czy antytuskową. No, chcieliśmy pokazać no, taki systemowy problem tak naprawdę no, gnębienia, niszczenia, szykanowania przedsiębiorców w Polsce, no, który trwa od początku lat dziewięćdziesiątych. No, mówiliśmy tutaj o rocznicy wstąpienia Polski do NATO, że obchodzimy dwudziestopięciolecie w tym roku. No, w tym roku obchodzimy też trzydziestopięciolecie w ogóle polskich przedsiębiorców. Mamy trzydzieści pięć lat od wejścia w życie ustawy Wilczka, która była bardzo prostym dokumentem, w zasadzie pięć stron A cztery wymagało to, żeby no, określić, w jaki sposób prowadzić działalność gospodarczą w Polsce.
Mhm.
Dzisiaj produkuje się no, tysiące stron, tysiące regulacji, czy to krajowych, czy unijnych, które mówią o tym, jak należy biznes prowadzić. No także też widzimy, jak, no, w jaką taką ślepą uliczkę zabrnęliśmy po tych trzydziestu pięciu latach i tak naprawdę no, z każdym rokiem jest gorzej niż, niż łatwiej. Już nie mówię tutaj o niesprzyjającym w ogóle otoczeniu takim prawnym, niesprzyjającym otoczeniu politycznym, które mieliśmy przez poprzednie osiem lat. Nie mówię o tym, jak często to prawo się zmienia, jak skomplikowany jest system podatkowy, no ale mówię tutaj w tej książce też o tym, jak bardzo łatwo jest przedsiębiorcom dzisiaj trafić właśnie do aresztu. Tak? Jeżeli jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku mieliśmy około cztery i pół tysiąca osób w aresztach tymczasowych, to teraz mamy już prawie dziesięć tysięcy osób, a miesiąc w miesiąc tysiąc trzysta osób trafia do aresztu tymczasowego. I to jak pokazują badania Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka czy, czy organizacji Court Watch, no to coraz więcej z tej puli osób, no to nie są, nie wiem, złodzieje, to nie są domniemani jacyś mordercy, tak, tylko to są zwykli przedsiębiorcy, e, którzy często są No, oskarżani o jakieś absurdalne nadużycia, tak? I ta książka pokazuje też no, historię osób, które lądowały w tych aresztach, a później wiele, wiele lat zajmowało im to, żeby z tych zarzutów się oczyścić, odbudować swoją reputację. Już tutaj nie mówię o odbudowie biznesu, no bo to są ludzie, którzy już do biznesu w Polsce nie chcą wracać, po prostu są po bankructwie i musieli się jakoś szybko przebranżowić. Więc tak w największym skrócie.
Mhm. Z roku na rok ciężej, pan to powiedział, jest właśnie polskim przedsiębiorcą. A jak to było, jak weszliśmy do Unii Europejskiej? Czy coś zmieniło się na plus, czy może niekoniecznie?
Znaczy, no, plusy oczywiście były, tak, no i to ogromne plusy i te plusy pozostają do dzisiaj, tak, czyli w ogóle wolny rynek, to, że polskie firmy łatwiej im było eksportować, łatwiej im było stać się, nie wiem, już firmą nie krajową, a europejską, a w konsekwencji później globalną. No ale też oczywiście były minusy, tak, no to, że być może zachodnia konkurencja była zbyt szybko tutaj wprowadzana do Polski, co spowodowało znowu to, że wiele firm musiało tutaj skapitulować, no bo mamy efekt skali, no to, że jakaś firma, nie wiem, z Niemiec czy Francji, no miała możliwość budowania się od kilkudziesięciu lat. No, nasi tutaj krajo, krajowi rodzimi przedsiębiorcy nie mieli takich możliwości. No, my możemy się budować tylko od tego osiemdziesiątego dziewiątego roku, tak? Mamy wcześniej drugą wojnę światową, mamy komunizm wieloletni, więc po prostu nie, nie byliśmy w stanie zgromadzić takiego kapitału, takich środków, takiego know-how, żeby tutaj równy z równym walczyć z zagraniczną konkurencją, więc no, tym bardziej trzeba być pełen podziwu dla tych, który, którzy do dzisiaj tę działalność prowadzą, tak, którym udało się przetrwać. Nie dość, że przetrwać, to jeszcze nie zatrzymali się na jakimś poziomie, tylko no, ciągle swój biznes rozwijali. Tak.
Mhm. A teraz taki głośny również y, strajk rolników. No i właśnie ta sprawa uchodźców z Ukrainy. Mhm. Dużo przedsiębiorców jednak narzeka, że no niekoniecznie pozytywne skutki są, jeśli chodzi o przyjęcie tak dużej liczby właśnie Ukraińców do nas, do Polski. Co pan o tym sądzi?
To chyba głosy rolników są takie, tak? Bo nie wiem, przedsiębiorcy to chyba akurat są bardzo zadowoleni z tego, że, że tutaj Ukraińcy napływają do nas, do Polski, no bo też widzimy, z jak, z jak wielkim wyzwaniem się będziemy mierzyć za dziesięć, za dwadzieścia, za trzydzieści lat i kryzys demograficzny, który nas czeka i wszelkie badania pokazujące to, że po prostu będzie nas o kilka milionów mniej.
Mhm.
No a ktoś musi tutaj pracować, tak? No jeżeli...
No tak, ale na przykład w Warszawie dużo osób narzeka, że wzrastają czynsze mieszkań.
No rozumiem, no ale to no chyba tutaj bym nie zrzucał winy na Ukraińców, że, że wzrastają czy, czynsze mieszkań.
Mhm. Mhm.
No myślę, że tutaj powodów jest, jest wiele i to bardziej skomplikowany temat niż żeby tutaj narzekać na, na migrację.
Mhm.
E, tylko może jeszcze odnośnie tego protestu rolników, bo tego dotyczyło pytanie, no to no też pokazuje jak gdyby to, że rolnicy potrafią jakoś tam się zorganizować, nie wiem, wyjść na ulicę, zaprotestować, powiedzieć o swoich postulatach.
Mhm.
E, Właśnie ja trochę ubolewam, że przedsiębiorcy tak nie potrafią, także mamy dużo różnych branżowych i stowarzyszeń, organizacji, Ale nie ma jakiejś takiej jedności, żeby tak rzeczywiście tupnąć nogą, wyjść i, i powiedzieć, żeby na przykład skończyć chociaż z tymi tymczasowymi aresztowaniami, no co byłoby.
Mhm. Mhm. I żeby zawalczyć o swoje prawa głośno.
I żeby zawalczyć o swoje prawa i głośno po prostu je wyartykułować. No i też, nie wiem, przedsiębiorcy mają pieniądze, mają kapitał, mają możliwości, a też dużo, myślę, musimy zrobić, jeśli, jeśli chodzi o poprawę w ogóle mentalności Polaków, tak, no bo myślę, że dzisiaj tak i tak e, wielu powie, że przedsiębiorca to oczywiście krwiopijca, wyzyskiwacz, a jak się dorobił, to pewnie ukradł, a jak jest na liście stu najbogatszych, no to musiał komuś dać w łapę, tak. No i myślę, że taki stereotyp przedsiębiorcy dalej w wielu miejscach i w wielu głowach Polaków obowiązuje. My jako dziennikarze możemy robić swoje, edukować, nie wiem, przedstawiać te historie, pokazywać, jak przedsiębiorcy dorzucają się do, do rozwoju gospodarczego. Ale myślę, że przedsiębiorcy też sami powinni no, wyjść z tymi postulatami, trochę powalczyć o swoje prawa i pokazać swoją siłę tak naprawdę.
Mhm. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.